Serwus, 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 z tej strony Malinowy Nos. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam pokrótce sprzęt, z którego korzystam przy nastawianiu domowych trunków. Dla osób, które już działają i tworzą domowe trunki, materiał może być nieciekawy, bo pewnie już mają wszystko skompletowane, ale osoby, które dopiero zaczynają i myślą, co kupić, nastawiając swoje pierwsze, drugie, trzecie, piąte wino, czy tam robiąc nalewkę, piwo, cydr, to materiał może być przydatny, także pokazuję i objaśniam. Ja głównie zajmuję się produkcją domową win, ale trafiają się też inne produkty jak nalewki, piwko, cydr, czy jakieś kiszonki lub domowe inne wyroby, także jest tego trochę. No to zaczynajmy. Żeby zrobić nastaw, potrzebujemy mieć jakiś pojemnik, w którym ten nastaw przygotujemy. I tu mamy kilka możliwości. Pierwsza to szklane balony. Jak tu widzicie, mam balonik w koszu plastikowym 20-litrowy, szklany. Super opcja do przechowywania, do trzymania wina. Gorzej z nastawianiem. Wyobraźcie sobie, że przychodzi Wam zrobić wino z porzeczek, z agrestu, z winogron. Musimy te owoce wciskać tutaj do tego balonu. Jest to bardzo niewygodne, kłopotliwe. Dlatego z pomocą przychodzą nam pojemniki fermentacyjne. 34-litrowy, 20, 15, 10, 5, różnej wielkości, które ułatwiają nam nastawianie win i nie tylko, gdzie owoce łatwo nam wrzucić do takiego wiadra, pojemnika. Łatwo się ich później pozbyć z tego nastawu, także są bardzo praktyczne. Jak wiadro jest przeźroczyste, mamy kontrolę, widzimy, co się dzieje w środku. Mamy podziałkę litrażową, więc widzimy, ile litrów płynu mamy. Kranik jest bardzo przydatny do zlewania, do butelkowania. Także bardzo fajna rzecz, bardzo praktyczna. Często korzystam z wiader fermentacyjnych. Jeżeli nie chcecie nastawić wina w plastiku, polecam słoje wielofunkcyjne, bo są szklane, a mają też duży otwór i łatwo też te owoce wrzucić, wyciągnąć. Także to jest kolejna możliwość. To używanie właśnie takich słoi wielofunkcyjnych. Bardzo fajna sprawa, szelki mają, żeby coś ewentualnie przestawić, przenieść. Także widzicie u mnie głównie balony, ale są też słoje, są też pojemniki fermentacyjne. Damy 5-litrowe. Kolejna rzecz to różnej wielkości sitka i lejki, które są bardzo przydatne przy nastawach. I jeżeli chodzi o lejki, to tutaj nie będę, są różne wielkości. Natomiast jeżeli chodzi o sitka, to chciałem tu zwrócić uwagę na różne rodzaje sitek. Sitka rzadkie, gdzie widzicie tutaj, tak wygląda sitko rzadkie i sitko gęste.
Zobaczcie. Bardzo fajne sitka, gęste. Bardzo je polecam. Te są akurat nowe, bo stare już mi się zużyły i będę się przerzucał na nowe. Natomiast używam ich cały czas i bardzo je polecam. Jakby gazę nałożyć na zwykłe sitko. Są niezastąpione przy filtracji nastawów owocowych. I jeżeli mówimy już o filtracji, to mamy tutaj jeszcze taki worek filtracyjny na stelażu, który idealnie pasuje na wiadra fermentacyjne, gdzie filtrujemy te owoce, i worki stożkowe bawełniane. Ten troszkę brudny, bo używam go czasem. Też fajna rzecz do filtracji. Kolejna rzecz to szczotki do mycia. Czy to butelek, widzicie, różne większe, mniejsze, czy to balonów. Bardzo fajna szczotka do mycia balonu. Większego i mniejszego, z której korzystam, ewentualnie taka większa. No, niezastąpiona rzecz przy domowej produkcji. Chcąc zlać wino, nie obędzie się bez wężyka do zlania wina z nadosadu. Dlatego, jak tu widzicie, mam wężyki większe i mniejsze o różnych średnicach. Przy małych balonach stosuję mniejsze wężyki, przy większych większe, a jak mam coś większego, to jeszcze większe. Tu jest też taki bajer do zaciągania. Fajny, fajny patent. Nie musimy zasysać sami, tylko przy pomocy tego urządzenia fajnie nam zaciąga płyn z balonu. Także bez tego się nie obędziemy. No tutaj mam różne dodatki przydatne. Pierwsza sprawa to cukromierz. Podstawowa rzecz, i tu jest menzurka plastikowa do niego, wygodna. Podstawowa rzecz, jeżeli potrzebujemy robić jakieś pomiary, żeby wiedzieć, czy fermentacja ustała, czy nie, powinniśmy mieć cukromierz, także polecam mieć. A tutaj jakieś różne dodatki do pojemników i balonów. Rurki fermentacyjne ciche, ewentualnie zwykłe. Tu jest rurka fermentacyjna kątowa, którą montujemy z boku, jeżeli chcemy coś na pojemnik fermentacyjny położyć. I różne rodzaje korków, kraniki do pojemników fermentacyjnych, jakieś zaczepy, no, drobiazgi, które się przydają przy produkcji domowej. Oczywiście, jak to przy nastawach, nie obędzie się bez drożdży. Mam tutaj różne rodzaje drożdży. Do wina głównie, ale są też drożdże do cydru, są drożdże do miodu pitnego, pożywka do drożdży oczywiście, płatki dębowe różne.
Także to wszystko jest nam potrzebne. Warto mieć drożdże w zapasie, bo przecież robiąc jakiś nastaw, czasem nie planujemy, chcemy zrobić i takie drożdże się przydają, czasem drożdże nie chcą ruszyć i warto mieć drugie w zapasie. Tutaj mam pirosiarczyn potasu do dezynfekcji. Małe i duże opakowanie. Ja wolę zawsze zaopatrzyć się w większe i na cały sezon mieć do dezynfekcji balonów, pojemników. Jest przydatne i sporo, sporo go schodzi w trakcie sezonu, także. A jak już mamy zrobiony trunek, to trzeba go zabutelkować. I tu widzicie sprzęt do korkowania i kapslowania butelek. Tu mamy kapslownicę, jakbym robił jakiś cydr i chciał go zakapslować, a tu widzimy korkownicę. Prostsza, tańsza wersja, wersja plastikowa, jeżeli byśmy chcieli, i bardzo praktyczna korkownica dwuramienna, z której korzystam teraz cały czas. Zresztą widzicie to na filmach. No i tu mamy koreczki. Koreczki małe aglomerowane. Bardzo fajne, łatwo się korkuje. Natomiast jeżeli byśmy chcieli korkować wino i odkładać je na dłuższy czas, na kilka, kilkanaście lat, to warto troszkę więcej wydać i kupić korki naturalne. One są dużo twardsze, dużo więcej wytrzymują. One nie są aglomerowane, tylko z litego kawałka kory dębu i naprawdę są super. I jeżeli chodzi o korki, to korzystam też jeszcze z korków grzybków, bardzo wygodnych w zamykaniu trunków i z koreczków takich stożkowych różnych rozmiarów mam w zapasie, jakby były potrzebne. I tu widzicie etykiety. Jak już weźmiemy butelki, zabutelkujemy to nasze wino, czy nalewkę, czy trunek, który robimy, cydr, czy cokolwiek innego, to możemy go podpisać, żeby było wiadomo, co jest. Także mam różne etykiety i korzystam z nich do tego, żeby wiedzieć, jest tych nastawów dużo i później się gubię, nie wiem co jest czym. Także jak podpiszemy, to później pijąc czy dając komuś w prezencie wiadomo, co to jest, kiedy było zrobione i z czego. Zapomniałbym wspomnieć, mam tu garnek 10-litrowy z nierdzewki, bez którego nie wyobrażam sobie pracy. Rozpuszczam cukier, mieszam coś, korzystam z niego za każdym razem. On jest jeszcze z podziałką dodatkowo 10-litrową. Także mam tu też mieszadełka, dwa do niego. Polecam. Nie wyobrażam sobie pracy bez niego. Jest duży, bez problemu rozpuszczę kilka kilogramów cukru, coś wymieszam, zagrzeję. Także jest super i bardzo go lubię.
A jak ktoś zaczyna dopiero przygodę z domowymi trunkami, to można zaopatrzyć się w jakąś literaturę i wspomóc się przy tych pierwszych nastawach. No i pokrótce to tyle. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Gorąco zachęcam Was do działania z domowymi wyrobami. A tym miłym akcentem się z Wami żegnam. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!